Witam. W dzisiejszym filmie zapełnimy sobie wyzwanka i wezmę sobie ten żółty binder i tutaj będziemy mieć, może na początek zrobimy sobie takie wyzwanko Wielkanoc. I co sobie uzbieram z tego wyzwanka, to sobie dołożę do świąt. No i może tutaj sobie odłożę 14 zł, 10 i 4, czyli 14. I sobie tylko zamaluję 5, 10 i czwóreczkę, to będzie 14 zł. Owszem, to nie jest jakaś duża suma z tego wyzwania będzie na święta, no ale nawet za taką kwotę można będzie sobie kupić jakiś stroik czy coś takiego. To będą takie oczywiście dodatkowe pieniążki. Dobrze. Kolejne wyzwanko to będzie wyzwanko również kwotowe. Tu będę sobie zbierać po 10, po 20, 6, 5, 6, 7 i 8. Też takie niewielkie wyzwanko. I tutaj może od razu sobie wrzucimy 30 zł, czyli 20 i dziesiątka. Do tego wyzwanka leci. Jak zauważyliście, kochani, już coraz cieplej mamy na dworze i no, zbliża się ta wiosna. Bardzo się z tego cieszę. Oczywiście Kolejne wyzwanko sobie zrobimy. To będzie wyzwanko również po 10, po 6, po 7, po 5 złotych. Tutaj może sobie wrzucimy może 17 złotych. Sobie wezmę piąteczkę. 5 i 7 to 17. Mam sporo tych drobnych, ale właśnie jakoś tak ostatnio nie mam ochoty tak ładować tych drobnych, bo te koperty potem się tak uginają. No, czekam właśnie, jak sobie gdzieś tam porozmieniam te dziesiątki. 10, 20, tu było 27. Okej. No i myślę tradycyjnie chociaż jedno wyzwanko sobie skończyć. Zobaczymy. No i jeszcze takie wyzwanko do odłożenia będzie 40 zł. Może 20 zł sobie odłożę. 20 i tutaj sobie 2, 4, 6, 8, 10, 15 i 20. Może w ten sposób na początek dwójki, a potem będę sobie te piątki odkładać i jedynki. 20 zł. Okej, dobrze. No i żółty binder to by było na tyle. I może coś z białego albo z tego z flamingami. Dobrze, może po kolei wszędzie sobie jakąś tam drobną sumę odłożę. I tutaj może 5 zł, 3 i 2 sobie zaznaczę. 2, 4 i 5.
Kolejne takie z zajączkami, może to wyzwanie takie trochę też przypominające święta. Dobrze, więc tu może sobie dam 15 złotych. 2, 4 i 5 to będzie 15, czyli piątka, piątka i piątka. Już sobie tu tylko zapełnię. Dobra. Dobrze, to może jeszcze sobie wezmę ten z flamingami binder. No i tu spróbujemy coś ukończyć. Akurat otwarła mi się ta koperta i widzę, że tu jest tylko 4 złote do odłożenia, więc fajnie to sobie skończę to wyzwanie. I 4 złote jest 4 złote. No i super. No i tylko sobie tutaj zaznaczę te serca. Z powrotem, dobrze, na razie tak. I teraz, gdzie tutaj jeszcze coś? Dobrze, może sobie jeszcze tutaj coś odłożę. 10, może 16 złotych. A może 20, żeby już nie dawać tych drobnych. Więc tak, 5, 10, 15, 4 to będzie 19 i jedynka to będzie 20. No i fajnie, nie muszę odkładać tych drobniaków. Dobrze, i teraz tak.
Jedno wyzwanie ukończone. O, myślę, że sobie następne wyzwanie skończę. Tu jest 13 zł do odłożenia, więc spokojnie odłożę. No i siódemka i szóstka, 13 i fajnie. I znowu to będzie wyzwanie ukończone. Może nie będę wkładać, ja sobie podliczę może. I wiecie co, właśnie widzę, że to jest wyzwanie też takie, które będę mogła ukończyć. Tak samo tutaj będzie 13 zł, więc też sobie to wyzwanie już skończę. 6 i 7 będzie 13, 10 i trójka to 13. Dobrze, to ja może tak poodkładam sobie. Tutaj tylko. No i super. A tu mi wszystko powypadało. No i myślę, że to wyzwanie też sobie ukończę. Tu będzie 21 zł, więc 21. No i fajnie. 10, 5, 6. No i tak, dobra. Fajnie. I to byłoby na dzisiaj, jeśli chodzi o włożenie pieniążków, to by było na tyle, tylko sobie jeszcze tak podliczę te wyzwania, które dzisiaj udało mi się ukończyć i sobie zobaczę, ile tutaj mam tych pieniążków. Ok. Kopertę na bok.
Dobrze, o, fajnie. No i mam fajnie same dziesiątki. Tak, i zobaczmy sobie. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 130, 140, 2, 4, 6, 8, 10, 100, 152 zł. No i bardzo fajna suma. Fajnie, cieszę się. No i cóż, moi drodzy, to byłoby już wszystko w dzisiejszym filmie. Zapraszam Was do kolejnych i do zobaczenia.